Cześć widzowie, zapraszam Was dzisiaj na krótkiego vloga. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy. Chciałem Wam nagrać ten filmik już ładnych kilka dni temu, ale niestety byłem zajęty. Ostatnio miałem trochę wydatków, tak więc musiałem zwyczajnie poszukać sobie jakiejś dorywczej robótki i trochę pieniążków zarobić, żeby było na bieżące wydatki, dlatego też jest mnie troszkę mniej ostatnio na YouTube, ale myślę, że niedługo to się zmieni. Na razie na pewno jeszcze kilka dni takich będzie z przerwami, ale uwaga, w przygotowaniu jest kilka naprawdę fajnych, ciekawych recenzji i poradników. Między innymi będzie materiał dotyczący Nintendo Switch oraz będzie porównanie słuchawek Savio. Tak więc te materiały na pewno będą i ciekawe, i przydatne. Do tego pewnie uda mi się też wrzucić materiał, który od dłuższego czasu jest w przygotowaniu, czyli takie zestawienie, poradnik z klawiaturami z hotswapem. Ostatnio mieliście poradnik, jak wymieniać przełączniki w klawiaturach z hotswapem. Myślę, że to będzie przydatne i jak ktoś jeszcze nie widział, no to zapraszam. I oczywiście też w dzisiejszym filmie na końcu będzie podane, kto co wygrał w ostatnich dwóch konkursach, ponieważ miałem około połowy miesiąca Wam to dawać znać i na koniec miesiąca albo na początku, tak więc dwa razy w miesiącu. Tych konkursów na pewno będzie więcej. Zobaczę, jak uda mi się to organizować. Na razie, tak jak mówię, niestety czasu na te wszystkie moje działania będę miał troszkę mniej, no ale przyjdą oczywiście lepsze czasy i będzie tych konkursów więcej. Mam mnóstwo sprzętu do rozdania, też będą gry, ponieważ udało mi się w promocyjnych cenach kupić fajne zestawy kodów, ale to zrobię osobny film z takim losowaniem, ponieważ powiem Wam tak, że udało mi się kupić chyba trzy zestawy po dwadzieścia pięć kodów na Steama w dobrej cenie, albo jeden zestaw, a trzy zestawy premium, gdzie jest po pięć gier, ale takich lepszych. Więc będą ciekawe osobne filmiki, gdzie będę pokazywać, co w tej cenie, za ile kasy udało mi się wylosować. Na takie rzeczy typowo rozrywkowe, ale myślę, że do pooglądania fajne, jako taka ciekawostka, że na przykład wydaję cztery dychy, a za to mam gier o wartości powiedzmy, nie wiem, dwóch tysięcy. Może tak się uda. Jeszcze tego dokładnie nie sprawdzałem, co tam są za gry, ile to jest warte, ale właśnie do tego filmiku też się przygotowuję. No w sumie chyba czterech filmików, bo tyle tych pakietów tam e, kupiłem. I powiem Wam tak, mi te gry do niczego nie będą potrzebne. Ja bardzo chętnie je Wam będę systematycznie rozdawał w postaci cyfrowej. Dla mnie fajnie, ponieważ zaoszczędzę parę złotych na kurierach, na paczkomatach, a Wy będziecie mieli darmowe gierki za samą aktywność u mnie na kanale, do której oczywiście zachęcam i za którą zawsze jestem wdzięczny. Jeszcze jedna ciekawostka w przygotowaniu jest, już całkiem niedługo się pojawi recenzja myszki M S I, której rozpakowanie widzieliście jakiś czas temu w postaci shorta. I powiem Wam tak, to jest niesamowita rzecz. Nie jest to może najtańsza myszka bezprzewodowa, ale nie jest też najdroższa. Natomiast bateria jak na razie ponad dwadzieścia godzin i jeszcze około osiemdziesiąt procent pojemności tej baterii, więc no wielkie wow w cenie trzystu około pięćdziesięciu złotych.
Naprawdę rewelacja. Nie tylko chwyt marketingowy, ale na razie to testuję, potwierdzam i jak na razie jest to wszystko na bardzo dobrej drodze. Coś na pewno chciałem powiedzieć, ale widzę, że tutaj już jedna kreska baterii została, a testuję ostatnio nagrywanie w cztery K, ponieważ mój aparat jak najbardziej daje radę w tej rozdzielczości, tylko że są minusy takie, że wychodzą naprawdę ogromne pliki, też montaż tego jest troszkę dłuższy, z uwagi na wielkość, samo zapisywanie filmów trwa dłużej, ale zobaczymy, bo jak się w to już wkręcę, w to cztery K, no to czemu nie? Aparat mam z takimi możliwościami, ale zawsze tak oszczędnie w Full H D nagrywałem, no ale wszystko idzie do przodu. No dobrze, myślę, że dzisiaj będziemy kończyć, jako że tej mocy jest coraz mniej. Na pewno coś bym Wam jeszcze dzisiaj ciekawego powiedział, ale już sporo zdradziłem. Natomiast będą jeszcze inne vlogi, jak tylko będę miał jakieś bardziej wolne dni. W testach będę też miał komputer stacjonarny Mastero od sklepu mocny komputer kropka p l. Dość mocną konfigurację i ciekawe gadżety do tego, więc taka osobna recenzja też powstanie, ale to tak za około tydzień przynajmniej, więc na spokojnie. Natomiast zaraz Wam jeszcze wrzucę, kto co wygrał w którym konkursie, a kolejny konkurs postaram się rozpocząć już całkiem niedługo. Dzisiaj niestety na to już nie starczy czasu, ale mam nadzieję, że aktywność pod filmem będzie i tak duża, tak więc zachęcam Was do pisania, co tam ciekawego u Was. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się!